Chwilę będzie walka numer trzy. Z tego co pamiętam, to będzie walka bokserska. Więc tak, mamy Rafała Majewskiego z Żoliborskiej Szkoły y, Boksu oraz
Bokserski w kategorii do siedemdziesięciu pięciu kilogramów.
Adam Łopiało y, z Łuczek Boks Giżycko.
Żoliborskiej Szkoły Boksu w Warszawie. Rafał Majewski!
I wchodzi Rafał Majewski z Żoliborskiej Szkoły Boksu y, w Warszawie. Mm. Na razie czeka na wejście, ale zaraz może wejdzie, nie będzie nam kazał długo czekać. I wchodzi za chwilę na ring Rafał Majewski, już podąża do czerwonego narożnika z Żoliborskiej Szkoły, zawodnik z Żoliborskiej Szkoły Boksu.
Rafał Majewski!
I, i witamy w ringu Rafała Majewskiego, Żoliborska Szkoła Boksu. I za chwilę czekamy na jego rywala.
Reprezentanta Łuczek Boks Giżycko, Adam Łopiało!
Rafał Łopiało. Kolega do nas aż z Giżycka przyjechał. Ja podziwiam takich zawodników, którzy z wielką chęcią przyjeżdżają, można powiedzieć, z tak daleka, żeby tutaj przyjechać, zaboksować. Przecież tutaj wiadomo, jak jest na Kurpiowskiej Kuźni Mistrzów, to jest jedna walka, ale wiemy, jak to jest w polskim, w polskim Związku Bokserskim. Jest mało, jest mało zawodów, tak więc zawodnik z Giżycka przyjechał tutaj do Wyszkowa, żeby zaboksować, zrobić walkę. Ja mam bardzo dużo szacunku do takich zawodników.
Giżycko, Adam Łopiało!
Rafał Łopiało, witamy go w czarnym stroju i w, w czarnej koszulce i w czarnych spodenkach, niebieskie rękawice. Natomiast Rafał Majewski z Żoliborskiej Szkoły Boksu w, w niebieskiej, w, przepraszam bardzo, w czerwonej koszulce, w, nie, w czerwonych rękawicach oraz takich czarnych, można by rzec, z paskami,
Szkoły Boksu Warszawa! Rafał
z paskami w spodniach.
Majewski!
I witamy Rafała Majewskiego w Wyszkowie na Kurpiowskiej Kuźni Mistrzów.
Jego rywal, dwudziestojednolatek z Giżycka, debiutujący się rekordem czterech zwycięstw i dwóch porażek, mierzący sto siedemdziesiąt pięć centymetrów wzrostu, Adam Łopiało!
Warto zwrócić tutaj na muskulaturę obu zawodników. Widać, że Rafał Majewski musiał y, dużo zbijać wagi, mi się wydaje, do tej walki. Co o tym sądzisz, Pawle?
Słuchaj, no ja śledząc e, social media e, Rafała Majewskiego, no dało się zauważyć, że ten czterdziestotrzylatek no przede wszystkim zrobił mega formę, bo sześciopak na brzuchu w jego wieku ma nie każdy, a zwłaszcza nawet dużo młodszych osób tego sześciopaka nie ma. No oczywiście, no my sobie patrzymy po sobie, tak, no bo nie, nie oszukujmy się, no my takiego nie mamy.
Tak.
Także tym bardziej wielki szacun. Rafał Majewski walczył na poprzedniej Kuźni Mistrzów, którą transmitowaliśmy jeszcze wtedy w systemie pay-per-view i walczył tam z zawodnikiem, który był, jak on to powiedział, z czwartego piętra, bo Mateusz Joachimiak był naprawdę bardzo wysoki.
O.
Tym razem ma zawodnika wyższego, tylko pięć centymetrów, ale świetnie wyszkolonego Adama Łopiało. Miałem przyjemność komentować swego czasu walkę Adama na gali Giżycka Noc Gladiatorów trzy w Giżycku. Tam walkę wygrał, walczył w klatce, tym razem wraca do ringu. Kamil, na ten moment, jak ci się wydaje, jak ta walka wygląda?
Znaczy chciałem tutaj zwrócić, że mamy dwóch zawodników, którzy... O, o teraz mocno zaatakował y, Rafał Majewski. Widać, że ta siła fizyczna może tutaj odgrywać y, znaczącą rolę w tym y, pojedynku. Natomiast y, chciałem zwrócić tutaj uwagę, że zawodnicy są oboje leworęczni.
No dokładnie, jest to dość, że tak powiem, niezbyt często spotykane, przynajmniej w sporcie zawodowym, bo w boksie olimpijskim dosyć naprawdę często widzimy.
Tak.
Jak na razie wydaje mi się, że Rafał Majewski miał swoich kilka dobrych momentów. Pamiętam Adama Łopiało, to był taki kontrbokser, tym razem postanowił, że będzie bardzo ofensywny. Teraz przyparł dolinę na chwilę Majewskiego, ale ten przytomnie ucieka do prawej strony i piękny, krótki prawy Rafała.
Tak. Ale też widzimy, że przy tych linach nic się nie stało. Wszystko przyjął na rękawice, jakby kontrolował przebieg tego pojedynku i wystrzelił od razu lewą ręką, więc Więc
No dokładnie, Rafał Majewski, no weteran, weteran nie tylko tych ringowych pojedynków, bo tych akurat za dużo nie ma, ale zdecydowanie weteran życia, że tak powiem, bo czterdzieści trzy lata to już jakie doświadczenie na karku można mieć, no i trzeba powiedzieć, że w tej obronie to on musi się odnajdować, tak jak teraz, świetnie przyjął ten prawy, żeby zaatakować swoim.
tak, no widzimy, że tutaj y, kontrola pojedynku u y, Rafała Majewskiego y, dużo widzi. Widać, że widać, że mimo, że jak przyjmie, przyjmie cios, to już drugi raz tego samego ciosu nie przyjmie, tak? Ale dużo widzi. Bardzo mi się to podoba.
No zdecydowanie, dokładnie.
Widać doświadczenie, widać, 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 widać doświadczenie ringowe u tego zawodnika.
Tak jak mówiłem, widać to doświadczenie, że tak powiem, ringowe wyniesione no, z wielu przede wszystkim godzin treningowych. A Adam Opiało to jest dwudziestojednolatek, więc no tak naprawdę tu mamy dwadzieścia dwa lata różnicy.
O,
Rafał mógłby być ojcem Adama. Zobaczymy, czy ten ojciec okaże się być tym ojcem również w ringu. No i da młodemu synowi nauczkę, żeby nie zadzierać jednak ze starszymi, ale Łopiało nic sobie nie robi z tego wieku.
może,
Bez respektu podszedł do swojego oponenta.
może, może nie nauczkę, ale lekcję na przykład bym mu dał.
No zobaczymy. Na razie koniec pierwszej rundy.
<laughs> Tak.
Sędzina Beata Sękowska odsyła obydwu fighterów do narożników. No naprawdę dość ciekawie nam się robi w tej pierwszej rundzie. Sporo, że tak powiem, sztuczek już mieliśmy ciekawych zaprezentowanych. Nie była to runda rozpoznawcza. Tutaj pierwszy, jeden i drugi od razu poszli na całość. Widzimy teraz Rafał Majewski, czterdziestotrzylatek z Warszawy.
Tak, ale widzimy, że bardzo mądrze walczy Rafał. Nie podpala się. Widzimy, że wszystko widzi, wszystko widzi w ringu, wszystko na rękawice przyjmuje ciosy, więc myślę, że... A sam, a sam jeszcze oddaje z tego, z tej gardy, więc...
Dokładnie, motto bokserów wiesz jak brzmi. I miłosiernych jest taki samy, że lepiej jest dawać niż yy, przyjmować.
Ach, no tak, jasne.
A więc no takim mottem kierowani zawodnicy.
Rzeczywiście, rzeczywiście zawsze lepiej jest oddać, jak przyjmować, prawda? Szczególnie wtedy, że na głowę się trochę tych yy, ciosów przyjmuje, nie?
Dokładnie, to już
Zawodnicy już na środku ringu, za chwilę druga runda. I wydaje mi się, że tutaj o, widzieliśmy coś, Rafał Majewski coś powiedział do swojego zawodnika. <laughs> Do swojego, przepraszam.
pewnie kazał mu w bardzo, że tak powiem, eleganckich słowach iść sobie pobiegać. <laughs> No być może, no nigdy się tego nie dowiemy, zapytamy może Rafała po pojedynku, co tak naprawdę powiedział swojemu oponentowi.
Tak.
No ale jak na razie w tej trzeciej rundzie gdzieś wydaje mi się, że ta broda jest nieco zbyt wysoko uniesiona u Rafała, że gdzieś przy tych atakach opuszcza nieco rękę i ta broda jest naprawdę wysoko w górze.
Tak, jeżeli byśmy mogli się y, przyczepić, to, to tylko do, do brody, tak, bo y, głowa, Głowa, głowa nie jest, znaczy głowa nie nastawia czoła, nie nastawia czoła, więc, yy, ale widzimy teraz bardzo mocny cios na korpus. Wydaje mi się, że mógł odczuć tutaj yy, to zawodnik z Giżycka.
No dokładnie, Adam Łopiało przyjął ten cios dziś w okolicy kolca biodrowego, teraz próbował przymierzyć się lewym krzyżowym. No, wydaje mi się, że dużo więcej powinien używać tej prawej ręki. No i zawodnikiem wyższym. Ma szybką tą prawą rękę, tak jak teraz. Świetny, długi prawy jab w wykonaniu Łopiały.
Tak.
Jeszcze jeden i poprawia to jeszcze lewym krzyżowym.
Mówisz, mówisz, Paweł, że się nie znasz na boksie, a rzeczywiście, rzeczywiście masz rację. Powinien trzymać na dystans Rafała. Jest wyższym zawodnikiem. Jakby, jakby użył trosz, troszeczkę bardziej tej yy, prawej ręki, podwójny, potrójny, prawy prosty, wyglądałoby mi się, wyglądałoby to dużo lepiej w jego wykonaniu ten boks, ale widzimy tutaj przycisnął trochę, trochę Rafała Majewskiego. Co prawda widzę, że Rafał, Rafał to wszystko przyjmuje, przy, przyjmuje na rękawice, ale też nie oddaje, więc to nie zostawi dobrego wrażenia na sędziach.
Adam Łopiało teraz w niezłych tarapatach. Rafał Majewski postanowił odgryźć się swojemu oponentowi. Jeszcze przyspiesza teraz zawodnik z Giżycka. No zobaczmy, tutaj druga runda. Już widać, ciężko zaczyna oddychać przez usta. Mocno Rafał Majewski. Teraz dobrze, do skoku, lewy krzyżowy na dół, ale no już cały czas siedzi na nim w żargonie pięściarskim mówiąc Adam Łopiało. dziesięć sekund do końca drugiego starcia.
Tak. Tak, tak, tak jak powiedziałeś, yy, co, coraz lepiej walczy Łopiało. Widać, że on tutaj z Mazur, chłopak z Mazur przyjechał tutaj, żeby wygrać.
Tak, ja jestem chłop Mazur, jak to kiedyś śpiewała ekipa Boysów, a Adam Łopiało tutaj przyjechał zdobywać się doświadczenie. No on ma już dwadzieścia jeden lat, to w jego wieku, sam dobrze wiesz, no ci najlepsi pięściarze mają po sto, po osiemdziesiąt, po sto dwadzieścia walk stoczonych. No dla niego jest to dopiero walka tak naprawdę numer siedem.
No, ale widać, widać, że jest duży potencjał, tak, w tym chłopaku drzemie, tylko nie rozumiem za bardzo,
Ale teraz piękny prawy sierpowy.
nie rozumiem za bardzo nietrzymania dystansu, nie trzymania dystansu na Rafale Majewskim.
No i koniec rundy drugiej, a więc już tylko jedna, ostatnia, trzecia odsłona tego starcia. No nie powiemy, że w kategorii gigantów, bo to są panowie ważący siedemdziesiąt pięć kilogramów, mierzący niewiele ponad sto siedemdziesiąt centymetrów. Natomiast, no co by nie powiedzieć, naprawdę ciekawy pojedynek. Panowie prowadzą go w bardzo szybkim tempie. No zobaczymy, co przyniesie nam trzecia, ostatnia odsłona tego starcia. Tu jeszcze Rafał Majewski w narożniku. No widzimy, jak on ciężko oddycha, no czterdzieści trzy lata, ale Ma jeszcze chęć, ma siły, żeby trenować, ma to, żeby rywalizować. No, człowiek się starzeje wtedy, kiedy przestaje tak naprawdę być aktywny. No, w przypadku Rafała wydaje się, że ta starość jeszcze daleka droga.
Chyba tak. Widać nawet po jego sylwetce, że yy, on się chyba absolutnie na emeryturę bokserską nie wybiera. <laughs>
No dokładnie. Tego też nie życzymy Rafałowi. Niech jak najdłużej walczy, niech jak najdłużej cieszy oczy. To już komenda ring wolny.
No. Tak. I za chwilę ostatnia runda tego pojedynku. Widzimy już coraz ciężej oddycha Rafał Majewski. Trochę szkoda, bo yy, widziałem w pierwszej rundzie dob- dobrze zaczął, ale widać, że yy, no niestety <laughs> im, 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 im jesteś młodszy, może, można tak powiedzieć, się mniej męczysz. <laughs>
Dokładnie. Im jesteś młodszy, tym mniej się męczysz. Ta gdzieś wydolność tlenowa jest dużo wyższa. Te krwinki czerwone jeszcze mogą lepiej transportować tlen. No i testosteronu jest dużo więcej teraz. Świetny lewy krzyżowy w wykonaniu Łopiały. No przyjął ten cios Majewski. Teraz rzucił się niczym Don Kichot na wiatraki, ale no tyle ugrał co Don Kichot z La Manchy w słynnej powieści Miguela Cervantesa.
Tak. No, no, no właśnie widzieliśmy, że się tak y, urwał, ale zatrzymał się. No widać, widzimy, tutaj to wszystko przyjmuje na gardę Rafał Majewski, ale no nie, nie oddaje. Aczkolwiek widać, że też trochę dostał tych pojedynczych ciosów yy, prostych. Więc moim zdaniem, absolutnie moim zdaniem do tej pory wygrywa ten pojedynek zawodnik z Giżycka.
Ale teraz piękny lewy krzyżowy.
Piękny, bardzo ładny, piękny cios.
No, fenomenalnie zrobił to Adam Opiało.
Ale
Teraz jeszcze e, przyspiesza e, przybysz z województwa warmińsko-mazurskiego.
widać, widać właśnie lot, tą jego lotność na nogach, także bardzo ładna praca nóg i ba bardzo, ale trochę drasnęło szczękę mi się wydaje Rafała Majewskiego.
Ale teraz, no gdyby to czysto weszło. No dokładnie, trafić trafił, jednak nie było to trafienie w punkt. Teraz dobry, długi, prawy, prosty. No wydaje się, że w trzeciej rundzie już zaczyna się koncert jednego tenora i tym tenorem jest Adam Opiało, chociaż teraz przyspieszył nieco Rafał Majewski.
No tak.
No musi, musi przede wszystkim, bo po tym falstarcie w początku tej trzeciej rundy, no musi gonić wynika Opiało. Cały czas te długie ręce wciąż wachlują, wciąż trafiają, mimo że krew powoli sączy się z nosa. Jeszcze lewy krzyżowy, no zachwiał się na chwilę Majewski.
No, zachwiał się Rafał Majewski, tak. Widzimy, jest tu, tutaj przy naszych stanowiskach przy, przez chwilę był.
Jeszcze jeden lewy, no zobaczmy, Rafał pod linami.
A Łopiało spokojnie, jak motylek skacze na nogach, niczym w stylu Grzegorza Proksy, ręce opuszczone w wykonaniu zawodnika z Giżycka.
Tak, lotny, lotny. Tak. Na, nawiązałeś do Grzegorza Proksy, bo wiesz, że to jest jeden z moich ulubionych bokserów.
Tak jest i pamiętam, że ty mi mówiłeś o tym, że nie trzyma tych rąk w górze.
<laughs>
Natomiast no to zobaczymy, nie wydaje się, że Rafał Majewski będzie tym Giennadijem Gołowkinem dla... Jak dla, dla Proksy był Gołowkin, tak Majewski nie wydaje się, że będzie kimś takim dla Adama Opiało. Teraz klincz, oczywiście sędzina rozrywa.
Tak.
No Majewski ciężko oddycha, ale też ciężko oddychał Opiało przez to krwawienie z nosa.
Tak.
No przyjął trochę tych ciosów. Teraz próbował podbródkowym Rafał Majewski, ale minął się.
Przyjął. Ale Rafał, Rafał Majewski tak samo przyjął. Trzeba po powiedzieć jedno, mimo że do tej pory, yy, w, w moim zdaniem, jak już mówiłem, ten pojedynek wygrywa Łopiało, ale te niedystanso, brak, brak dystansu, to jest, to jest, to jest problem, widać tego chłopaka.
I koniec rundy trzeciej, za moment werdykt. No nie, właśnie dlatego ci mówię. A do ringu zapraszam trenera Ostrołęka Fight Academy i organizatora Kurpiowskiej Kuźni Mistrzów w Ostrołęce Arkadiusza Ludwiczaka, który wręczy puchary dla naszych zawodników. Wielkie brawa!
I zaraz ogłoszenie werdyktu y, tej walki.
Jednogłośną decyzją sędziów pojedynek zwycięża Rafał Majewski!
A jednak.
Żoliborska Szkoła Boksu Warszawa!
A jednak.
Wielkie brawa, czterdzieści trzy lata i jeszcze tyle wigoru.
A jednak, y, a jednak wygrał ten pojedynek y, Rafał Majewski. No, moje zdanie było inne, słyszeliście je państwo. Aczkolwiek pojedynek mógł być bliski remisu. No.
Rafał Majewski, jeszcze raz wielkie brawa dla tych dwóch pięściarzy.
Ale zwycięzcą tego pojedynku jest Rafał Majewski.
To nie jest oczywiście ostatni pojedynek pięściarski, który zobaczymy. Jeszcze tak, jeszcze Rafał, chwila. Świetne fleszy, no to jest twój moment. Gratulujemy oczywiście zwycięstwa. Rafał Majewski, proszę Państwa.
Ale super, na pewno dla tego czterdziestotrzyletniego zawodnika jest to motywacja do dalszej pracy i do dalszych walk i do następnych gal Kurpiowskiej Kuźni Mistrzów.
Naszą propozycją Radia.